Rozpoczynamy kolejny etap projektu Szczęście. Tym razem będzie to nastawienie. W tym miesiącu skupimy się na naszym samopoczuciu, na naszym nastawieniu, a nie na działaniach. Poczujmy się radośni. Serce nasze, żeby było przepełnione radością, trzeba wykonać kilka ćwiczeń, bo samo z siebie zwykle to nie przychodzi. Uczyńmy listopad miesiącem radości. Nastawienie, czyli śmiej się na głos. Śmiech może zwiększać odporność, obniżać ciśnienie krwi, podnosić nasze samopoczucie, łagodzić stres w kontaktach międzyludzkich. Śmiejmy się razem, szukajmy powodu do radości i do śmiechu. Tak na co dzień. Zażart-, zażartujmy, zażartujmy z siebie, szukajmy żartów, słuchajmy żartów innych, śmiejmy się z tego. To wszystko poprawi nam nastawienie. Nastawienie, czyli pamiętaj o dobrych manierach. Chcąc być milszą, sy-, sympatyczniejszą, muszę nauczyć się lepszych manier. W kontaktach z ludźmi przestaję się kłócić, przestaję, y, wymawiać swoje zdanie, y, a bardziej słucham, zadaję pytania, y, staram się być empatyczna. To wszystko sprawia, że jestem milsza dla ludzi i sympatyczniejsza, a to poprawia moje nastawienie. Nastawienie, czyli wyrażaj pozytywne opinie. Często krytyka w stosunku do innych sprawia, że czujemy się ważniejsi, mądrzejsi, bardziej wymagający. Ale pomyślcie, jak czują się ludzie w towarzystwie osoby, która ciągle wszystko krytykuje. Starajmy się być bardziej łagodni, wyrażać pozytywne opinie, szukać w ludziach i w ich zachowaniach tylko pozytywów i wyrażać je. Łatwo być trudnym, ale trudno być łatwym. Nastawienie, czyli znajdź azyl. Znajdź sobie miejsce, które będzie Twoim azylem, albo jakieś pozytywne myśli, marzenia, o których chcesz pomyśleć w sytuacji, kiedy dopadną Cię złe, negatywne myśli. Jeżeli tak będzie, natychmiast przenieś się myślami albo fizycznie w takie miejsca, w takie obszary. Znajdź azyl. Czas na podsumowanie projektu Szczęście, nastawienie. Co robić, aby mieć doskonałe nastawienie? Po pierwsze, śmiej się, szukaj powodów do śmiechu, codziennie. Po drugie, pamiętaj o dobrych manierach, o, to, o tym, żeby być sympatycznym i miłym dla innych ludzi. Po trzecie, nie krytykuj, staraj się szukać dobrych cech i dobrych zachowań w ludziach. No i po czwarte, znajdź azyl. Jak tylko dopadną cię złe myśli, natychmiast idź w miejsce, które lubisz, albo myśl o rzeczach, które uwielbiasz. Jeśli serce będzie radosne, pełne zadowolenia, to i nastawienie będzie fantastyczne.